Dzisiejsza konferencja jest już 18. konferencją z rzędu w historii Medicover. Ja się bardzo cieszę, że mogę się znów spotkać z lekarzami.
Tematem dzisiejszej konferencji jest zdrowie kobiet i ich rodzin. Temat ten jest po pierwsze niezwykle ważny i aktualny, i będzie aktualny i zawsze na czasie. Po drugie, pozwoli nam spojrzeć z perspektywy pacjentek i ich rodzin, a nie tylko z perspektywy jednego czy drugiego problemu zdrowotnego.
Ktoś może się zastanawiać, dlaczego taki temat przewodni. Otóż eksperci podkreślają, że to właśnie od zdrowia kobiet, od ich świadomości zdrowotnej, od ich edukacji zdrowotnej zależy zdrowie rodzin, w tym dzieci. To kobiety częściej kształtują chociażby zdrowe nawyki żywieniowe w swoich rodzinach, czy decydują o szczepieniach swoich dzieci, rodziców, seniorów. Patrząc całkowicie od strony takich praw naturalnych, to od kobiet, od ich decyzji prokreacyjnych zależy nie tylko zdrowie przyszłego pokolenia, ale również w ogóle istnienie przyszłego pokolenia.
Wiedza, którą Państwu przekazujemy, to wiedza na tyle nowa, że zapraszamy wybitnych specjalistów. Zawsze, zawsze zresztą tak było.
Zaczęliśmy od wykładu wskazującego na różnice w neurobiologii mózgu kobiet i mężczyzn. Kontynuujemy wykłady w ciągu dnia obejmujące choroby cywilizacyjne, choroby nowotworowe, choroby kobiet, choroby wirusowe, tematy zdrowia psychicznego. Dzięki temu mamy nadzieję, że każdy z gości znajdzie coś dla siebie, poszerzy swoją wiedzę medyczną o coś, co będzie mógł wykorzystać w swojej codziennej praktyce.
My w Medicover chcemy nauczyć lekarzy, jak całkowicie od początku myśleć całościowo i holistycznie o zdrowiu kobiet i wpływie kobiet na zdrowie ich najbliższych.
Nie chcemy tutaj różnicować i powiedzieć, że waga zdrowia kobiet jest większa niż waga zdrowia mężczyzn, ale rzeczywiście skupienie tematyki na jakimś obszarze to bardzo dobry, dobry pomysł.
Ja bym powiedziała jedną ważną rzecz. Widać, że wykładowcy pracują w tym temacie, o którym mówią. Bo to zawsze, zawsze widać, jak ktoś się nauczył czegoś tylko na wykład, a naprawdę to robi. Więc ja to bardzo cenię, bo to są też praktycy, którzy wiedzą, co mają nam przekazać, to, co nam pomoże później w pracy i będzie dla nas ważne.
Podoba się bardzo. Formuła takich skondensowanych, wypełnionych treścią wykładów jest naprawdę bardzo, bardzo fajna.
Mimo że mam doświadczenie również jako praktyk, zawsze znajduję nowe rzeczy, których jeszcze nie wiedziałam. Także myślę, że to też jest bardzo owocne spotkanie dla pozostałych kolegów lekarzy.
Wartością tego spotkania i tak jak tych, które były poprzednio, poza tematyką merytoryczną i wykładami i tą częścią taką formalną konferencji, są nieformalne rozmowy, spotkania, wymiana poglądów.
Też zauważyłam po zainteresowaniu lekarzy w moim regionie, tutaj w regionie Mazowsze, że nie tylko są obecni lekarze interniści, ale również lekarze rodzinni, oczywiście ginekolodzy, chirurdzy, lekarze po prostu wielu specjalności. Także jest to też, myślę, bardzo cenne spotkanie nie tylko dla konkretnej grupy specjalistów, ale dla bardzo szerokiej rzeszy.
Wspólnie z Medicover mamy przyjemność realizować akcje edukacyjne skierowane w stronę lekarzy, skierowane w stronę pacjentów. To, co mogę powiedzieć, to zawsze te konferencje cechują się bardzo wysoką jakością merytoryczną, ciekawymi wykładami, ale także dyskusjami w kuluarach, gdzie wielu lekarzy wymienia swoje spostrzeżenia.
W przyszłym roku mija 30 lat od powstania Medicover. Mam nadzieję, że kolejna konferencja będzie również bardzo udana. Od razu oczywiście zapraszam. Mam nadzieję właśnie, że nie tylko będzie udana, ale będzie bardzo hucznie ta rocznica obchodzona.